Witam Państwa serdecznie w Artodonto T V. Próchnica to jest to, z czym my dentyści spotykamy się codziennie. Nie ma na nią szczepionki, jeśli się ją zaniedba, zlekceważy. Maleńki ubytek może się powiększyć, dochodzi do stanów zapalnych miazgi i pojawia się ból. Dlatego o wiele korzystniej jest odwiedzać nas częściej. Leczenie zębów w początkowym stadium próchnicy jest przyjemne zarówno dla pacjenta, jak i dla lekarza. Nie boli, a my mamy mniej pracy. Dzięki użyciu tlenu trójcząsteczkowego, czyli ozonu, możemy zlikwidować prawie dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkich bakterii. Próchnica to proces dynamiczny, podczas którego następuje demineralizacja i remineralizacja twardych tkanek zęba kilkakrotnie w ciągu dnia. Ozon powoduje przewagę procesu remineralizacji, czyli odbudowy, a dodatkowo wspomagany specjalnym preparatem remineralizującym sprawia, że trwale możemy wyleczyć ząb. Jest jeden warunek. Ubytek musi być niewielki. Terapia ozonowa polega na kontrolowanym wykorzystaniu utleniającego działania tlenu trójcząsteczkowego. Zasada działania jest bardzo prosta. Urządzenie zwane HealOzonem pobiera tlen z powietrza, przetwarza go w ozon, który jest podawany rękawem na chory ząb. Ząb jest otoczony specjalnym kapturkiem silikonowym, który zapewnia izolację leczonego zęba od otoczenia. Po zakończeniu leczenia gaz zostaje wypompowany przez rękaw do urządzenia i po przejściu przez filtr dezaktywujący trafia z powrotem do otoczenia w postaci tlenu. Z punktu widzenia pacjenta najlepsze leczenie to takie, w którym można zrezygnować ze znieczulenia, borowania i wypełniania ubytku. Oczywiście najlepsza byłaby szczepionka przeciw próchnicy, ale chyba musimy jeszcze troszkę poczekać. A czekając na nią, zawsze możemy skorzystać z terapii tlenem trójcząsteczkowym. Stosujemy ją jedynie w przypadku niewielkich ubytków, a więc regularne wizyty u dentysty oraz tego rodzaju leczenie ozonem dają nam substytut szczepionki przeciw próchnicy. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania Artodonto T V.